Paweł, samopoczucia przed skokiem?
Bardzo już nie mogę doczekać. I jest zajebiście.
<laughs> A ty, Mireczku?
Jest super i będzie jeszcze lepiej.
<laughs> No, i tak ma być. Tak to będziemy zaraz lecieć?
Będziemy?
Kurde, ale emocje.
Ja już
Pawełku, jak się czujesz?
elegancko się nie mogę doczekać.
Mariusz! Jak się czujesz?
Ja ich się ubierze. Ja się ubierze i będziemy mieli jeszcze dużo czasu, bo będziemy szli tam do samolotu i to będziemy mogli z wami stąd.
No.
So, hier greifst du nachher rein.
Ja, ja,
So. Wenn wir in der Tür sitzen, Füße zusammen und das Flugzeug.
ja, ja,
Weißt du schon, welche Farbe die Schirm
Bauchbecken nach vorne,
ja.
von dir?
Kopf auf meine Schulter. Dann rufe ich Kopf in den Nacken, Füße zum hinter deinen Bauch raus. Und dann hole ich Schwung und wenn wir rausspringen, sofort, ohne zu zögern, Bauch raus, Füße hinten hoch, Kopf in den Nacken.
So. Auf das Gras.
Und du bleibst so, bis der Fallschirm aufgeht. Nicht strampeln, nicht Wissen machen, immer schön Bauch raus.
Okay.
Wenn ich klopfe, Arme raus, aber die Banane, das bleibt.
Okay.
Ja, wenn ich wieder klopfe, Hände wieder rein.
Ja, ja.
Okay?
Mhm.
So, jetzt brauchen wir noch eine Mütze für dich.
Ich glaube, die Banane kommt von der Wind aus selber.
Nein, nein, nein.
Nein?
Nein. Das musst du schon.
Und hier? Das kann so locker bleiben, oder?
Das ist alles gut. Mach, mach mal, mach dich mal stramm. So, wo ist das jetzt locker? Wo ist es locker?
Achso, ja.
Ja? Ich mach dir das.
Jo.
Machen wir hier fest und lässt wieder so lange, bis ich dir später sage, anziehen.
Ja.
So, jetzt mach ich mich noch.
Okay. Soll ich den anprobieren?
Nein, brauchst du nicht.
Następny skoczek.
Siema. Chodź tu, Mariusz.
Jeden sko sko skoczek numer jeden, skoczek numer dwa.
Chodź tu. Nie, dobra, ja mam twoje, bo ja już mam, ja już mam nagrane. Ja już mam nagrane, to ty będziesz miał.
Znajdko, ja nie wiem, żebym nie zapomniał się ten wygiąć.
Teraz zrób, teraz zrób. ZnajdkoMania lata dzisiaj.
Potem sobie powycinasz, nie?
No tak, porobi sobie jak chce. Fajnie będzie, uwierz mi, uwierz mi, że będzie fajnie.
Boję się.
Ja na początku też się bałem, a to będzie takie przeżycie, że...
Stary torby ci ścisło.
No, ale ja się boję, że nie zrobię tego, co mi mówi.
Słuchaj, wychodzisz, jak już wyskakujesz z samolotu, wychodzisz, trzymasz się tu, wyprostowujesz się jak banan z głową do góry i on tak robi.
Jak się tu zaraz.
Raz, dwa, trzy, wypycha się, ty już lecisz, od razu po wyleceniu on cię klepie, robi, robisz ręce tak.
Zaraz
Później będziesz czuł, że już jest mały spadochron wypuszczony i albo on cię klepnie, Albo po prostu ty weźmiesz sam sobie ręce, bo już będziesz czuł, że minutę mniej więcej lecisz, będziesz widział, że na górze już ten mały zapierdala i trzymasz się znowu dół.
A potem na szarpnie, tak?
I jest wuf, i już wtedy lecisz i on ci daje tej...
To jest fajnie. Ale komu to masz?
Tym, co uczy, no.
Ty o, ryczysz jak, jak ty oddychasz, jak wylatujesz?
Co ty robisz? Normalnie. Ja normalnie oddycham, nic nie, nie drę się, oddycham, jakbym normalnie gadał. Co ty robisz? Ćwiczysz? A? Sobie ziemią normalnie wyprostowujesz i on tak delikatnie siądzie z tobą.
zweiundsechzig Kilo.
Ja. Będzie ostro. Będzie spoko.
Tato, kciuki w górę! Ty tam nie możesz.
Mamy!
So. Jetzt Bauch nach vorne. Oh.
Kann ich gleich auch machen?
Ja klar.
Oh, wie geil!
Glückwunsch.
Oh.
Alles gut?
Uh, unglaublich!
Alles okay?
Ja, super, ey.
Gut.
Wunderbar. Wie ein Vogel.
Zappelphilipp. Glückwunsch.
Uh, super.
Hey, Glückwunsch.
Oh, Hammer.
Jetzt guck mal in die Kamera und jetzt ziehen wir mal links ein bisschen runter. Guck in die Kamera. So, guck in die Kamera.
Oh.
Wow, wie geil!
Oh!
Yeah, baby. Yeah. Andersrum. Rechts. Oh. Oh. Geil. Ja, noch einmal. Noch einmal.
Yeah. So, hier hoch.
Füße hoch.
So bleiben. Jawohl.
Oh, wie geil. Oh. Hammer. Oh.
So.
Uh.
Glückwunsch.
<laughs> Super.
Marius, alles klar?
Oh, weil beim nächsten Mal wahrscheinlich werde ich nicht mehr so.
Alles
Jak mężu?
Nee, kann man auch sehen.
Nee, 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 nee. Nicht darüber laufen.
Jak mężu?
Oh, oh.
So. Brawo, gratulacje.
Oh Mann.
ZnajdkoMania, brawo.
ZnajdkoMania wymiata!
Yeah. Oh.
Yeah.
Jak mężu?
Brawo.
Jeszcze raz?
Dankeschön.
Warte, wir sind noch nicht fertig.
Vielen Dank.
So, komm mal her. Marius, Glückwunsch.
Oh, vielen, vielen Dank. Oh.
Immer wieder gerne.
Super.
Kurwa war das geil, <laughs> Super, perfekt.
Kurwa, aber mache ich nochmal bestimmt. Wunderbar.
So, hier Familie zusammen.
Oh,
Alles klar.
Ja już właśnie dotarłem do domu. Adrenale, adrenaliny trochę już zeszło. Powiem wam, to jest coś, coś niepowtarzalnego, coś niepowtarzalnego, może nie, źle to powiedziałem, ale to jest coś... No kurwa, nie idzie tego, nie idzie tego opisać, nie idzie. To jest tak choćby, nie wiem, yy, tak choćbyście znaleźli yy, yy, dwie złote monety. To jest taka euforia, adrenalina, to jest, no, to jest normalnie coś wspaniałego i powiem wam tak, yy, w przyszłym miesiącu chyba, albo za dwa miesiące, albo w przyszłym miesiącu na pewno będę zaś skakał. Może już wtedy będzie Mireczek skakał, no teraz nie wyszło niestety, dzisiaj nie wyszło, Mirek nie mógł skakać.
Skakał ze mną Paweł. To był mój ogólnie pierwszy lot samolotem i pierwszy wyskok, czyli dwa w jednym. Byłem tak, tak zestresowany, tyle adrenaliny w sobie, że po prostu nie pamiętam praktycznie nic z tego skoku. Znaczy pamiętam urywki, to jest no... Był szok, szok, jestem w szoku do tej pory. Yy, no kurwa, nie wiem, w Polsce, w Polsce jak będę, to będę chyba ten kurs zrobił. Yy, A S F chyba się nazywa, tysiąc coś tam sześćset złotych kosztuje, osiem skoków i go chyba zrobię, jak pojadę na urlop do Polski, to jest coś pięknego, pięknego. Jestem kurwa po prostu szczęśliwym teraz, szczęśliwym, lecisz jak ptak szczęśliwy. Także nic, coś innego żeście zobaczyli, zobaczyli na tym kanale. Yy, nie wykopki dzisiaj, no ale takie przeżycie musiałem tu wstawić. No nic. Trzymajcie się i do następnego. Hejka.